Pani senator, mówiła Pani, że organizacje niemieckie mają bardzo mocne wsparcie ze strony rządu. Jakie wsparcie ma powiernictwo polskie ze strony polskiego rządu?
Znaczy ja powiem w ten sposób. To jest pierwszy rząd, który ja jeszcze pamiętam, jak zakładałam powiernictwo polskie, to przeprowadzaliśmy wywiad, mieliśmy w swoim biurze z panem Lechem Kaczyńskim, ponieważ bardzo mi się podobała jego postawa, jeżeli chodzi o raport, który dotyczył Warszawy, dotyczył zniszczeń Warszawy, który jest dokumentem właściwie pierwszym w Polsce, który mógłby, przede wszystkim dokumentem historycznym, ale jest to jakby argument dla nas, bo Niemcy oczywiście potrafią liczyć straty i czasami często przekłamują właśnie tą historię. Nam tego brakuje, my musimy również to zrobić. I Warszawa była takim przykładem. I tu miałam wspólny język z prezydentem obecnym. Premier, znaczy powiernictwo, wydaje mi się, trochę tak też skrystalizowało też politykę trochę obecnego rządu, bo premier Kaczyński, pani minister Fotyga, no, wyszli nam naprzeciw, jeżeli chodzi o te problemy, które my chcemy rozwiązać. I jednak jest zauważalne to, że rozmawiają na ten temat, chcą rozwiązać problem roszczeń polsko-niemieckich, bo to widoczne jest w ustawach, w tej polityce zagranicznej, która jest prowadzona. To są trudne tematy. Niektórym środowiskom się to bardzo nie podoba, że Polacy mówią na ten temat, że minister i premier chce rozwiązać ten problem. Jest to przeinaczane w bardzo brzydki sposób, ale do tej pory nikt się tym nie zajmował. I to są skutki, te skutki zaniechania my mamy teraz, ponieważ nikt się tym nie zajmował, a pojawiły się roszczenia, pozwy nawet w Strasburgu. Czas naprawdę tę sprawę załatwić. I tutaj my powinniśmy wszyscy wspierać właśnie każdy rząd, który by to robił, a premier Jarosław Kaczyński to robi. I nam się, szczerze mówiąc, mam trochę satysfakcji, bo udało nam się jakby też tą politykę zagraniczną trochę kształtować, ale w kontekście rozwiązania tego problemu, tak? My chcemy go rozwiązać, chcemy, żeby nasi obywatele byli bezpieczni na tych ziemiach, jak również, żeby jednak między Polską a Niemcami ten problem już przestał istnieć, ale to musi być rozmowa dwóch premier, tak? Pani kanclerz, naszego premiera, etc. W związku z tym mam wsparcie takie administracyjne w sensie, że wychodzi się naprzeciw naszym ustawom, inicjatywom ustawodawczym, że ja do ministra wysyłam dokumenty związane z problemami, które w Polsce są, tak? Czyli związane z procesami sądowymi, związane właśnie z przekazywaniem bądź nie tego mienia poniemieckiego. I one są przeglądane i można wtedy skonsultować i jakieś rozwiązanie dla tych ludzi najlepsze wybrać. Oprócz tego, no, gdyby nie było wsparcia, no, to nasza inicjatywa również nie byłaby, nie mogłaby być do Sejmu przekazana. I natomiast to jest tylko taka jakby formalna strona, albo taka też polityczna w sensie zauważenia problemu i w końcu zaczęcia rozmowy, tak, w kontekście przyszłości rozwiązania tego problemu. Ale jest też druga strona medalu, że my nie mamy takich funduszy, nie jesteśmy tak wspierani, jeżeli chodzi o fundusze. Tu się posiłkujemy tym 1%, ale to jest w ogóle nieosiągalne, tak jak inne fundacje, które mają media i są w stanie wygenerować z poważnymi firmami jakieś pieniądze. To darowizny, są to reklamy, które polskie firmy umieszczą w naszym biuletynie, bądź też nie. No i ja osobiście angażuję w to swoje środki, dlatego że wierzę w to, co robimy i wiem poprzez pryzmat tych kilku lat, że to jest bardzo potrzebne i gdybym ja miała albo dysponowała tymi środkami, które ma pani Steinbach, to niech mi pan redaktor wierzy, ja bym zorganizowała potężną kancelarię prawną, bo bym mogła rzeczywiście współpracować z bardzo dobrymi prawnikami, miałabym pieniądze na znaczki, koperty, wydawnictwa, podróże, żeby być na przykład na takich spotkaniach, gdzie można zareagować, albo konferencje można zorganizować, a to się z wynajmem sali na przykład wiąże, albo edukacja, która jest bardzo ważna, bo bez tej edukacji i pielęgnowania pamięci, czyli wystaw, książek, wydawnictw, no to niektóre rzeczy umrą śmiercią naturalną, a tego nie chcemy, więc rzeczywiście to są takie dwa obrazy. Dobrze naoliwiona machina po stronie niemieckiej, finansowa, wsparcie polityczne, prawda, taka solidarność, no, istniejąca od wielu lat i taka rzeczywiście solidarność i realizowanie określonej polityki.
Istniejąca od wielu lat.
I ta polska strona, gdzie stowarzyszenia piszą, piszą, piszą i właściwie no, nie mają odpowiedzi. Mi jako politykowi jest trochę łatwiej, ale no, my nie mamy takiego zaplecza finansowego, a sam pan wie, w jakiej sytuacji są renciści, emeryci, którzy tego typu stowarzyszenia tworzą. Więc jak my mamy, jesteśmy równo partnerami, którzy dysponują równą siłą i dlatego jest nam trudniej prowadzić tą naszą działalność. No, kosztuje to nas bardzo dużo energii. Oczywiście jest wolontariat, są osoby, które Twierdzą, że tak trzeba, w związku z tym nas wspierają. Są to różni młodzi ludzie, którzy są wykształcenia prawnikami, są też, cieszy mnie też uchwała Naczelnej Rady Adwokackiej, która akurat zdecydowała się bezpłatnie w takich sprawach wyznaczać jakiegoś adwokata, który by pomagał tym osobom, ale to też wymaga mojego objazdu całej Polski, zorganizowania tego, wejścia w kontakt z różnymi organizacjami, żebyśmy mogli współpracować, a to się też wiąże z kosztami, z ciężką pracą, bo no, jak powiadam, nie mamy takiego zaplecza, jakim dysponują organizacje za naszą zachodnią granicą. Zresztą ostatni wyrok o tym świadczy. Ja, wydając ulotkę, jednak sąd niemiecki zamknął mi usta, zabezpieczając się 250 tysiącami euro kary dla mnie, bądź też 6 miesiącami więzienia, jeżeli nie zaprzestanę rozkolportowywania ulotki. My tej akcji nie zaprzestaliśmy, dlatego że uważamy, że nikt nam ust nie będzie zamykał w ważnej dla nas sprawie. My chcemy z roszczeniami skończyć raz na zawsze i to był sygnał dla strony niemieckiej. Natomiast jest to też element taki sprawdzian dla tego mechanizmu, a mianowicie jak funkcjonuje w Unii Europejskiej wymiar sprawiedliwości, bo wychodzi na to, że sąd niemiecki, podejmując taką nią decyzję, mi w Polsce jako organizacji, stowarzyszeniu może zamknąć usta.